Witajcie, nazywam się Max Payne i mam zaszczyt przedstawić wam pierwszy odcinek pierwszego programu o tajemnicach i ciekawostkach Max Payne trzy. Program będzie ukazywał się na zmianę z T C S. Jeśli znacie jakieś ciekawostki, to proszę was o przesłanie ich, a jeśli nie, to obejrzyjmy pierwszy odcinek. Zwiedzam sobie stadion w São Paulo i zauważyłem ogromną plazmę, więc chcę wam coś pokazać.
The people of Sao Paulo lived and died this game. That day more than most.
Você está em uma festa glamourosa e opa!
Jak na razie leci reklama proszku do prania, po chwili pojawiają się wiadomości o strzelaninie na dyskotece, podczas gdy na drugim kanale możemy obejrzeć dość ciekawą telenowelę.
Meu amor.
Tajemnicą tu jest to, co goście z Rockstar musieli jarać przy tworzeniu tego. Czy ktoś mi kurwa powie, co to ma być? To znaczy... Ja. Nie. To. Spadam stąd. W Nowym Jorku była lepsza telewizja, taka jak na przykład. Mój sąsiad ma pełno benzyny w wannie, trzy rolki papieru toaletowego i telewizor, na którym możemy obejrzeć serial pod tytułem.
The Adventures of Captain Baseball Bat Boy, episode two oh three.
Jeżeli graliście w dwie pierwsze części Maxa, na pewno znacie tą kreskówkę.
We join our hero on a date at the arcade with Bicycle Helmet Girl.
Często oglądając telewizję w tych grach, można było się natknąć na program o kapitanie Baseball Bat Boy.
We join our hero on a top secret training mission.
Max Payne trzy nie odstaje od reszty serii i możemy tu zobaczyć zupełnie nową wersję kreskówki, która tym razem zawiera pełną animację, a nie jak w poprzednich grach pokaz slajdów.
When in the blink of an eye, the trickster Sussy appears and grabs Bicycle Helmet Girl.
I'll save you. Bases loaded. Here's the windup.
Witajcie! W tej ciekawostce muszę zastąpić Maxa, gdyż on musi dalej szukać Fabiany, a ja jestem w dokach Tietel Iwer. W pewnym pomieszczeniu możemy znaleźć zdjęcia samolotów, które nie pojawiają się w Maxie Payne'ie. Na tej podstawie można twierdzić, że są to samoloty występujące w Grand Theft Auto pięć. Zwłaszcza że niektóre są podobne do tych, które widzieliśmy w trailerze. Dziękuję i oddaję głos Maxowi.
Dziękuję Ci, a także dziękuję Wam za obejrzenie pierwszego odcinka. Komentujcie, oceniajcie i nadsyłajcie ciekawostki. Wieża Wose.